Siemanko, z tej strony Dziejuś i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, kultywowaliśmy, nie wiem, jak to się mówi, te pole właśnie tutaj oraz tutaj pracownik kosił te pole właśnie zbierał. Tutaj było zasiane owies, nie, to był rzepak. Już tego rzepaku właśnie poza odcinkiem sprzedałem. 18 ton, chyba jeszcze 2 tony zostały, mamy jeszcze prawie 9 ton owsu. A dzisiaj będziemy zasiewać te pole oraz ustawię tutaj pracownika, żeby te pole tutaj kultywował. Żeby po prostu robota szła szybciej. Ale musimy kupić siewnik. Więc wchodzimy do sklepu. Siewniki, siewniki, siewniki. I myślałem, że albo... Nie, na pewno tego kuna nie. Tego Amazona myślę, żeby kupić. Będzie w sam raz tak akurat. Chociaż nie kupić, a wypożyczyć, bo nie stać nas na razie. Dobra, pożyczyliśmy siewnik. Ja już ustawię tutaj pracownika może z tym, z kultywatorem. Żeby już robił, żeby nie tracić czasu. O, czekajcie. Podjeżdżamy pod kultywator, wjeżdżamy na pole. I robota idzie, robota idzie. Jakoś widzę, że niechętnie te filmiki właśnie z tej 22 oglądacie. No ale tu na razie ciężko zrobić jakąś fajną serię, bo nie ma jeszcze map żadnych fajnych polskich. Także na razie ciężko, trzeba taki właśnie luźny gameplay. Dobra, ustawiamy tutaj pracownika. Jest 19, już nie będę poganiać czasu, już nie będę kładł się spać. A my bierzemy ciągnik i lecimy na sklep po siewnik. Trzeba będzie kupić od razu nasiona. I co, chciałem jeszcze pozdrowić moich wspierających. Może zacznę od najlepszych przyjaciół Dziejusia, czyli od Kacperka i od Bożeja Burdy. Następnie mamy znajomych Dziejusia, czyli Filipek US, Drifter 699 Gry, <clears throat> Bartek Toja 01, Jakob Stoja, Danonek, The Miki Team, Kasper Machuta oraz Mikity. Pozdrawiam was serdecznie. Odpalimy światła. Nic tu nie jedzie? Nie, chyba nie, nie widzę nawet. Dobra. Lecimy na sklep, bierzemy siewnik i na pole, nie? Myślałem, co zasiać. Zaraz jeszcze zobaczymy, zerkniemy na tę tabelkę. I co? I będzie dobrze, będzie glans, nie? <clears throat> Już mamy, no 20 tysięcy. Tam chyba 15 tysięcy zarobiłem z tej sprzedaży właśnie. Pojechałem poza odcinkiem, sprzedałem to, co miałem w silosie, dobra była cena. Dobra.
Akurat tak się, na tamte pole będzie akurat. Bo tamte pole nie jest duże. Czekajcie, dobra. Podpinamy. Trzeba kupić tak, pelety Big Bag. I trzeba kupić... Czekajcie. O, w ogóle to jest nowy ten, sól drogowa. Nie wiem, czy wiecie. Tutaj mamy takie... Aha. Takie coś. Też fajnie. Palety. Nawóz. Ziarna. Dobra. A, miałem zobaczyć, co tutaj będziemy siać. <clears throat> Czekajcie, tutaj. Nie, nie tutaj. O, tutaj. Myślę, że rzepak posadzimy chyba. Chyba rzepak, nie? Myślę, że będzie tak najlepiej, żebyśmy właśnie że posadzili rzepak. Także ja tu kupię te nasiona. I pewnie już widzimy się na polu. To już nie będę tego nagrywać, jak tam jadę i w ogóle, bo to za dużo czasu zejdzie, nie? Także widzimy się za chwilkę. Dobra, widzowie, mały update'cik. Oddałem tamtego, to był Fendt, tak? I wziąłem John Deere'a. No bo to już jest średni ciągnik, ma więcej koni. A tamten po prostu miał za ciężko. Tamten miał tylko 115 koni, a w sumie mam tego Steyera jeszcze z małych ciągników, także myślę, że się przyda jakiś właśnie mocniejszy. Bo z tym siewnikiem to ciężko mu było, wam powiem, wiecie? Dobra. Także ja tu już podpinam siewnik do tego i lecę już na pole. To widzimy się już na polu. Nagrałem wam na szybko taki właśnie update'cik, żebyście się nie zastanawiali, dlaczego mam inny ciągnik niż miałem. To w sumie widzimy się już za chwilkę. Dobra widzowie, jesteśmy już na polu. Tutaj są zebrane kamienie właśnie z pola, pozbieram je poza odcinkiem, tu wysypałem, trzeba będzie właśnie sprzedać. I co? To jest właśnie siewnik z tym, tu z bronami, z kultywatorem, od razu będzie się kultywować. Wiecie, o co chodzi, nie? Wiecie, o co chodzi. Dobra, będziemy sadzić rzepak. Także co? Czekajcie. Już wszystko tutaj dobrze jest. No zobaczcie, można podnieść, zobaczyć jak ten, jak w środku. Strasznie głośno, dobra.
No i siejemy. Kupiłem dwa big bagi z tym właśnie, z nasionami. Mam nadzieję, że na te pole starczy, ale nie no, raczej na pewno to nam starczy. Na te całe pole. A i pewnie jeszcze zostanie na właśnie te drugie. Także luks. Także jest gitarka. Dobra. Czekajcie. Trzeba ustawić tutaj. Dobra. Co widzowie, ja wam nie będę klasycznie wszystkiego nagrywać, bo to za dużo by tego wyszło. A my widzimy się, już ciemno jest, kurde, mało co widać. Widzimy się z kolejnym update'em jakiejś pracy, już pewnie będziemy tutaj w połowie. Także opuszczamy, ja lecę dalej i widzimy się za chwilkę. Dobra widzowie, zobaczcie, mamy tu już ponad, może nie ponad, ale już z pół pola właśnie zasiane. Także dobrze idzie, tu wyrosły te chwasty. Ale to nie szkodzi, to nie szkodzi, rozumiecie? A tutaj drugi, tu pracownik właśnie w drugim ciągniku kultywuje pole, to też jest pewnie około połowy zrobione, także fajnie. Trzeba tam właśnie kamienie z tego pola powyciągać i co? I też będzie można właśnie już wjeżdżać w tamte pole, nie? Wiecie jak jest. Żeby już też właśnie zasiewać pole i żeby się to wszystko sprawnie szło, zgrabnie, to nie ma co czasu tracić, rozumiecie, nie? Także fajnie już. Potem, no potem co, trzeba będzie to jakieś nawieść jakoś, wiecie o co chodzi. Opryskać, w sensie opryskać pole. I no i nie wiem co dalej w następnym odcinku, możecie dać znać w komentarzu, czy macie jakieś pomysły, co możemy dalej robić. Czy wziąć jeszcze kredytu, kupić trzecie pole, czy co byście chcieli zobaczyć po prostu, nie? Dajcie znać w komentarzu, bo często właśnie patrzę w tych komentarzach, co byście chcieli. O, czekajcie, nie to. Co byście chcieli zobaczyć, a ja co dalej lecę tutaj siać i widzimy się później. Dobra widzowie, właśnie kończymy siać pierwsze pole. Już właśnie do końcówki dojeżdżam. W miarę zgrabnie poszło, szybko. Myślałem, że będzie gorzej. Dobra. Dojeżdżamy do końca.
Okej, czekajcie, trzeba tylko wyłącz siewnik. Dobra, wracamy na podwórko. Odstawiamy siewnik i będę kultywować tamte pole. Tego chyba nie będę wam nagrywać, może jeszcze wam nagram, jak będę siać tamto pole też. Jeszcze zobaczę. Ale pewnie tak, jeszcze wam nagram, tylko muszę kamieni pozbierać. Te, co zostały. I rzepak będziemy siać na drugim polu. To też jakieś tam urywki z tego wam ponagrywam, to... Czekajcie, zgaszę ciągnik. Bo tutaj jeszcze trochę zostało. Także nie jest źle. Dobra, to co? Widzimy się w sumie za chwilkę. Dobra widzowie, ja wypożyczyłem sobie maszynę właśnie do zbierania kamieni. Tutaj już zaczynam zbierać kamienie. Tam pracownik kończy kultywować to pole i za chwilę pozbieram te kamienie i wjeżdżamy tutaj z siewnikiem. Także wszystko, robota dobrze idzie, wszystko tutaj jest po mojej myśli. Fajnie, fajnie. Myślałem, że to dużo jakoś mi zejdzie, ale nie jest źle, szczerze mówiąc, nie jest źle. Dobra. Tu już kamieni nie ma, zawracamy. Czekajcie, trzeba podnieść. Dobra, no to co, pewnie widzimy się za chwilkę, jak skończę te kamienie tutaj zbierać. I jak... Pewnie jak skończę te kamienie właśnie tutaj zbierać, bo tu już się tamten pracownik skończy kultywować to pole. Pozbieram kamienie i wjeżdżam tutaj z siewnikiem. Także do zobaczenia za chwilkę. Dobra widzowie, skończyłem już właśnie to pole tutaj kultywować. Podpiąłem już sobie siewnik i lecimy z sianiem. Tu właśnie pracownik mi kamienie przede mną sprząta, czyści. Także, a co on tam zawraca? Dobra, no nieważne. I już lecimy właśnie z zasianiem. Bo tu nie ma co czasu tracić. On i tak tam przede mną, to myślę, że się nie spotkamy. Będziemy równo jechać. Także dobrze. Fajnie, że tak wszystko szybko mi się udało ogarnąć. Myślałem, że to gorzej będzie. No ale robota sama się w rękach pali. Wiecie jak jest, nie? O, ładnie. Także dobrze jest, nie? I co? Tutaj przyjadę jeszcze ten do końca i zrobię po prostu przerwę. Ja dalej będę robić. I pewnie się zobaczymy, jak już pole będzie całe zasiane. Bo to całości nie ma co nagrywać, nie? Dobra, podnosimy do góry. Trochę ten stajer z tą. Ciężko ma. Trochę ciężko ma, ale to nie szkodzi. To nie szkodzi. No zobaczcie, o. Pod górkę nie wiem, czy podjadę. Co, nie podjadę? Podjadę. O, dobra.
Opuszczamy. I ogień. I ogień, dobra. Dobrze jest, dobrze robię. Tu już wrzesień się zaczął, jak widzicie. <clears throat> Więc ostatni moment, żeby właśnie zasiać. Czekajcie, to jest rzepak? Ja sieję rzepak. Zaraz powiem, kurde, nie pamiętam nigdy. Rzepak. Ostatni moment właśnie, żeby ten rzepak tutaj zasiać, bo tu już za chwilę będzie po czasie. O, tu pod górkę ma trochę ciężko ten stejer. 9 na godzinę. Czasami się przydławi. Ale nie jest źle. Nie jest źle. Dobra, czekajcie, w prawo troszkę. Trochę mi zejdzie, żeby te pole całe tutaj zasiać, bo jest sporawe. Już nie jest jak tam, że to chwila, moment, tylko tutaj to już trzeba trochę spędzić nad tym sianiem. Ale to nic. To nic, damy sobie radę. Dobra. Ja kończę. Czekajcie, tutaj. Wszystko dobrze zasiane? Chyba wszystko dobrze. Dobra. Ja się z wami żegnam na ten moment, żeby tutaj wam nie przedłużać i pewnie widzimy się, jak skończę siać tutaj te pole. Także na razie. Dobra widzowie, widzicie, jak już widzicie, kończymy siać. Tutaj już dojeżdżamy, ten ostatni paseczek taki nam został. I wracamy do domku. Także to już będzie na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, żeby stawić łapkę w górę, subskrypcję, napisać jakiś komentarz. Zapraszam was również na kanał do pani Janiny oraz do Jarusia. Przypominam wam również o wspieraniu mojego kanału. Macie z tego dużo korzyści. I co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dajcie właśnie znać w komentarzu, czy wyszedł fajnie, czy nie fajnie. Takie krótkie urywki dzisiaj wam nagrywałem z tego, co robię. Postanowiłem, że nie będę nagrywać wszystkiego, bo to by było no, za nudne. Też widziałem, że właśnie wyświetlenia też są takie dosyć niskie. Nie wiem, czy wam się to nie podoba, czy jak. Dlatego stwierdziłem, że może coś innego teraz nagram, zobaczymy. No i co? Jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o właśnie łapce, subskrypcji i komentarzu. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Także co, trzymajcie się, cześć!